Witamy Państwa, Jarosław Gugała.
I święty Mikołaj.
Zbliża się 6 grudnia, a wraz z nim kolejna edycja mikołajkowego bloku reklamowego.
Sprawdziliśmy, czy wszyscy pamiętają o naszej akcji.
6 grudnia zostaną przerwane prace budowlane na strategicznym odcinku trasy A9.
Nie będzie żadnych opóźnień. 6 grudnia przerywamy pracę, włączamy Polsat i wszyscy będziemy świętymi Mikołajami.
Studenci i wykładowcy jednej z łódzkich uczelni również znaleźli sposób, by wziąć udział w akcji.
Umówiliśmy się ze studentami, że obejrzymy mikołajkowy blok reklamowy wspólnie w czasie zajęć.
W poprzednich latach udało się zebrać prawie 6,5 miliona złotych. Te pieniądze w całości zostały przekazane na pomoc chorym dzieciom w całej Polsce.
Jestem naprawdę wzruszony. Bądźcie przed telewizorami. To prosty gest.
6 grudnia, godzina 18:45.